Siemaneczko, jestem Koper i zapraszam Was na Q and A, który już miał być tak naprawdę bardzo dawno temu, ale powstaje dopiero teraz, po ilu dniach? Po czterech chyba dniach, chyba po czterech albo pięciu dniach. Także zadaliście dość dużo pytań, zresztą tak jak widzicie jest strasznie og-, <laughs> ogromna ilość jest tych pytań właśnie, wręcz mógłbym powiedzieć. I postaramy się na każde z tych pytań oczywiście odpowiedzieć, bo czemu by nie. I w sumie dawno nie nagrywałem takiego Q and A, więc myślę, że takie, was, takie, takie coś może Wam się po prostu spodobać. Także bez zbędnego przedłużania lecimy do pierwszych pytań. Ok, także pierwsze pytanie mamy od użytkownika o niku Fanka Wazona i zabieramy się za pytania. Pierwsze pytanie brzmi, czy będzie kontynuacja serii z Rafta? Generalnie to Raft był nagrywany, były chyba jakieś cztery odcinki z tego Rafta, tylko niestety, znaczy niestety, dla mnie niestety <laughs> wymieniłem komputer na nowy, ale nie pamiętam właśnie, kto miał save'a z tego Rafta i wątpię, że ten save się zapisał, więc kontynuacji raczej z Rafta nie zobaczycie, na pewno nie z tego samego świata, z tej, z tej samej tratwy, po prostu, no nic na to już nie poradzimy. No i myślę, że raczej takiej serii już wznowić nie wznowimy, niestety. Następne pytanie. Czy będzie jeszcze coś z Wazonem? Oczywiście filmy z Wazonem pojawiają się na bieżąco, często jest nawet na live'ach, znaczy filmy z Wazonem, na live'ach po prostu często siedzimy, zresztą ja też filmów za bardzo nie wrzucam, tak jak widzicie zresztą na kanale, te filmy pojawiają się raczej rzadko, czasem się pojawiają tylko jakieś szoty, częściej ja występuję u Wazona na przykład na kanale właśnie i tak to wygląda. Jaki jest teraz cel subów? Nie mamy aktualnego celu subów. Myślę, że po prostu chcę wbić jak najwięcej do końca wakacji. Fajnie, że wbiliśmy tysiąc. Mam nadzieję, że film z tysiąca oglądaliście, bo był dość fajnie wykonany moim zdaniem, więc kto jeszcze nie widział, będziecie mieć link w opisie, jak oczywiście w karcie będziecie mieć też link przypięty na górze. Kontynuując, a może jakiś horror na live? Horrory na live to jest <laughs> rzecz, która której się boję czasem, bo ja ogółem nie lubię grać w horrory, znaczy uwielbiam grać w horrory, ale się ich boję po prostu. Takie trochę to głupie, no ale się ich po prostu boję, ale myślę, że jeżeli będzie live, to w nocy to naprawdę zagram w jakiś horror na live, bo czemu by nie. Będzie jakaś reg-, regularna seria. Na razie regular-, regularnej serii nie zapowiadam. No, chciałbym dokończyć ten challenge z tymi live'ami do końca wakacji, ewentualnie utrzymać daily do końca wakacji. I tak już tego challenge'u z live'ami tak już nie utrzymałem, ale niestety nie z mojej winy. Po prostu wyjechałem i mnie nie było przez chwilę. No i wtedy niestety nie były <laughs> live'y. Ale tak to chcę utrzymać daily do końca wakacji. Jeszcze nam trochę zostało, live'y już są od trzydziestu sześciu dni, minus te trzy dni właśnie tamte filmy, czyli od trzydziestu trzech dni są codziennie streamy. Teoretycznie.
I to by było na tyle z pytań Fanki Wazona. Bardzo dziękuję, że zadałaś pytanie, zadałeś, zadałaś, a raczej zadałaś. <laughs> I przechodzimy dalej. Szymon, ty. Czy będzie kiedyś film z boiska jakiś u Wazona? A czy jak u Wazona? Filmy z boiska. Szczerze, może się kiedyś jakieś pojawią. Mam jakiś fajny pomysł na parę filmów e, z boiska, tylko nie wiem, czy ja chcę wrzucać do siebie filmy z boiska, czy nie lepiej, że po prostu tak jakbym ja to nagrywał do siebie, ale nie wiem, czy tego po prostu nie wrzucimy na przykład do Wazona. Także serdecznie zapraszam do Wazona, link będziecie mieć również w opisie, bo warto tam wbić, bo tam są filmy na przykład ze mną, jakieś szoty ode mnie, więc kto mnie lubi, może sobie zobaczyć. Czy jesteś leniwy? Ja z reguły no raczej jestem leniwy, chociaż nie tak w stu procentach, bo na przykład ja bardzo lubię grać w piłkę, nie? I granie w tą piłkę, ja mogę grać, ja mogę grać w piłkę po prostu dniami, nocami, cały czas. W tym momencie mógłbym też pójść i pójść e, siepać właśnie w piłę, taka prawda. <laughs> Także do osób leniwych należy częściowo, ponieważ no, czasem często mi się jednak czegoś nie chce robić i ostatnimi czasy strasznie długo śpię, co jest dziwne i jak są live o jedenastej, to jest moment, że wstaję, no, że wstaję o dziesiątej pięćdziesiąt osiem na przykład, nie? Czy nagrasz kiedyś jakiś unboxing? Myślę, że nie ma problemu. W takim razie idziemy nagrywać w tym momencie unboxing.
Siemanko, witajcie w kolejnym unboxingu na moim kanale. W dzisiejszym filmie zunboxujemy sobie papierek toaletowy. Jest on bardzo taki ciekawy i prawda jest bardzo puszysty. Myślę, że nadałby się idealnie do podtarcia dupy.
Ok, w takim razie już jesteśmy po unboxingu i lecimy dalej. Eee, pytanka od pana Pawła. Dzięki bardzo też Szymon za zadanie pytań. I lecimy do pytań od pana Pawła. Ulubione pierogi. Myślę, że z mięsem, bo bardzo lubię pierogi z mięsem, więc raczej z mięsem. Czy Wazon jest mądry? Pewnie, to jest inteligentna osoba, to jest Tetris, Omnibus, szata, Szatanitus, nie wiadomo co jeszcze, nie? Oczywiście fejkiem teraz tak zaśmierdziało, że uff. No ale myślę, myślę, że jednak coś tam wiem. Ulubiony youtuber. Ja takowego chyba ulubionego youtubera na pewno nie mam. Chociaż w sumie może, bo może... Nie, youtubera jednak nie wymienię wam, niestety. Jeżeli byłby streamer, może bym wam wymienił ulubionego streamera, ale raczej youtubera nie wymienię wam, niestety. Także to były pytania od pana Pawła. Dzięki bardzo pan Paweł za zadanie pytań. I lecimy dalej. Foxy. Czy myślałeś kiedyś o skończeniu U T? Tak, nawet pojawiały się <laughs> filmy, to już jest koniec na YouTubie i tak dalej. Z tego co pamiętam, była taka nazwa. Także myślałem o skończeniu na YouTubie i to wiele razy. Czy masz jakieś zwierzęta? Tak, mam papugi, zresztą tak jak cały czas słyszycie. Niestety nie, nie, nie wyciszę wam tych papug, no ale przynajmniej słyszycie je, że sobie czasem ćwierkają, tak jak przed chwilą właśnie, więc te piski to nie są piski od mikrofonu, tylko to są niestety piski od papug. E, ulubiony napój.
Myślę, że to będzie napój taki, ja to nazywam napój Boga. I jest tym napojem Mountain Dew. Bardzo lubię ten napój, szczerze kocham. Mógłbym to pić tylko i wyłącznie, tylko że jest jednak słodki, więc pić, tak, pić takie coś na co dzień cały czas tak trochę średnio, więc no. E, czy piję energetyki? Aktualnie nie piję energetyków, już od półtorej roku nie wziąłem ani grama energetyka w swój organizm, że tak powiem, ani, ani grama, ani mililitra. Nawet nie polizałem energetyka od ponad półtorej roku. Półtorej roku temu sobie powiedziałem, że przestaję pić energetyki. No niestety przyznam się, że piłem jednak czasem i czasem to nawet było dość często, bo wracając ze szkoły po prostu idziemy z kolegami e, zawsze, zawsze do sklepu. Chodziliśmy bardziej z kolegami zawsze do sklepu właśnie po, po jakiegoś Monstera czy coś w tym stylu. <laughs> Ile mam wzrostu? Mam wzrostu około sto osiemdziesiąt centymetrów, chociaż różnie to jest podanie, bo raz się zmierzyłem, wyszło mi sto siedemdziesiąt cztery, to jest prawie niemożliwe. Ale w szkole, jeżeli mnie mierzyli, to tam miałem sto osiemdziesiąt coś, nie pamiętam dokładnie. No i ty od Wazona, także dzięki bardzo Foxy za zadanie pytań i lecimy do kolejnych pytań. Oskar H D siedem. Czy będzie kiedyś nocny live? Nocne live już były, był chyba jeden bardziej nocny live, tak, z tego co pamiętam był jeden nocny live właśnie z Outlasta, na którym, go, na którym właśnie ogrywaliśmy Outlasta, bardziej tak to mogę powiedzieć. <laughs> Także będą na pewno jeszcze jakieś nocne live, myślę, że się pojawią. Nagrasz kiedyś jakąś nutkę? No jeżeli będziecie tylko chcieli, to oczywiście, że mogę nagrać dla was nutę. Będzie to trochę śmieszne, no ale może jak wbijecie coś czy coś, jakoś mnie zaskoczycie, to mogę wam nagrać nutę. E, ile masz lat? E, aktualnie jeszcze mam piętnaście lat, ale dosłownie za dwa chyba miesiące, z tego co pamiętam, dwa albo miesiąc, we wrześniu po prostu <laughs> będę mieć już szesnaście lat. Ja już mówię, że mam szesnaście, bo teoretycznie rocznikowo mam szesnaście, więc ja najczęściej mówię, że mam szesnaście. Oskar, dzięki ci bardzo za, za pytania i lecimy do kolejnych pytań. Chyba to już są jedne z ostatnich pytań, tak jest. O Jezu, trochę, to jest dwadzieścia jeden pytań, to trochę dużo. <laughs> No to lecimy. Pytania trochę zgapione od ciebie, ale nieważne. Dreamcar. Moim ulubionym, znaczy nie, moim wymarzonym bardziej samochodem jest Mercedes G T sześćdziesiąt trzy Four Door. Strasznie długa nazwa, A M G oczywiście. Strasznie długa nazwa, no ale taki po prostu lubię, bardzo fajnie brzmi, zresztą tak jak słyszeliście, nie? E, jaka jest najlepsza gra według ciebie, w jaką, w historii, w jaką grałeś? Myślę, że moją ulubioną grą, w jaką grałem, właśnie było Medal of Honor, serio. Ja bardzo szanuję to Medal of Honor. To jest Medal of Honor, tylko nie, nie pamiętam dokładnej nazwy. Macie teraz tam okładkę tego, tego Medal of Honor. Za-, kompletnie właśnie zapomniałem, jaka to była, ale pamiętam, że ta gra ma straszny, taki fajny klimat. Ja lubię klimaty gier takich y, shooterowych, tak się nazywa ten, ten, ten styl gier, nie? Gry shooterowe strasznie lubię i pamiętam, że tam był taki klimat właśnie dość, dość taki realistyczny. Lecimy dalej. Czy Fortnite w Prime był... Czy Fortnite w swoim Prime był lepszy od G T A według ciebie?
Czy ja wiem, dla mnie Fortnite zawsze był taką grą, którą można było się pokazać po prostu jako tak swoje umiejętności. Tam mogłeś po prostu się szkolić, byłeś coraz lepszy. No, ja w tamtych czasach nie byłem taki, taki jakiś super dobry, tak jak chyba każdy. Ale czy był lepszy od G T A? Znaczy, ciężko powiedzieć, no. Czemu miałby być niby lepszy G T A, albo czemu G T A miał być lepszy od Fortnite, to taka prawda. Czy zaczniesz nagrywać vlogi? Ja myślałem o tym, ale no, trzeba byłoby na pewno kupić jakiś sprzęt do tych vlogów. No, bo vlogi telefonem tak trochę średnio nagrywać. Kiedy Raft? No wątpię, że się już pojawi, trzeba byłoby znowu zainstalować na kompie i tak dalej. No może się jeszcze pojawi jakiś, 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 prawda, film z Rafta, albo jakiś live, zobaczymy, ale wątpię, że będzie film. Czy zrobić jakąś serię z y, Wazonem? Seria z Wazonem, czyli z, z użytkownikiem, który napisał ten, te, te, te pytanie. Czy będzie jaka, jak, jakaś z tobą seria? No może się jakaś seria pojawi, tylko trzeba było coś wymyślić, jakąś serię z jakiej gry. E, miasto, w którym chcesz mieszkać w przyszłości. Ja bym chciał bardzo zamieszkać w Krakowie i myślę, że się kiedyś mi uda po prostu zamieszkać w tym Krakowie. Daleko nie mam do tego Krakowa, więc chciałbym tam bardzo mieszkać. Czy Ryba był lepszy od ciebie w G T A? Nie mam pojęcia, czy Ryba był lepszy ode mnie w G T A, ponieważ nigdy z nim nie grałem w G T A na, na P S-ie. A on nigdy nie grał ze mną, e, znaczy grał ze mną na P C-cie, ale ja nie wiem jak, jaki on był na tym, na P S-ie, to taka prawda, więc no ciężko mi stwierdzić, to może stwierdzić jakaś osoba trzecia, że tak to nazwę, czy był lepszy. Nie mam pojęcia, <laughs> może był lepszy, może nie. E, następne pytanie. Messi czy Ronaldo? Chodzi o to, e, chodzi nie o to, kto jest lepszy. Hmm. Osobiście bardzo kiedyś no nie szanowałem w sensie Ronaldo, znaczy nie szanowałem, nie lubiłem go po prostu, nie? Ale w ostatnich czasach, w tym roku i w zeszłym roku jakoś tak ten Messi to, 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 to już jako hmm, taki mech to już jest straszny. Szczerze, aktualnie myślę, że Ronaldo jest takim zawodnikiem, który dla mnie osobiście jest takim autorytetem, jakbym chciał zostać piłkarzem, nie? Myślę, że on strasznie dużo pracy włożył tam, gdzie, tam gdzie doszedł. No a Messi włożył tylko i wyłącznie swój talent, nie? Kiedy Fortnite? No. <laughs> Kiedyś się na pewno jeszcze może Fortnite pojawi, jak mi się będzie bardzo nudzić. Czy przejdziesz kiedyś z YouTube'a na Twitch? Może kiedyś przejdę, jeżeli ee, co prawda, jeżeli utrzymam się na YouTubie, że tak powiem, będę mieć już jakąś tam swoją publikę i tak dalej, będą widzowie, myślę, że wtedy streamy po prostu przejdą na Twitcha, a filmy by były wrzucone na YouTube'a, ale czy tak się stanie, zobaczymy, czas pokaże. Kiedy nocny stream? To wszystko zależy od wielu strasznych kwestii, o których wam wolę nie mówić, po prostu Nie mam pojęcia, kiedy będzie nocny stream. Nocne streamy po prostu wychodzą tak nagle. Hej, może sobie zrobię nocnego streama. Tak samo jak było z tym Outlastem, tak samo wyszło. Więc no. Kiedy YouTube był e, najlepszy według ciebie? Według mnie najlepszy YouTube był w okresie dwa tysiące szesnasty dwa tysiące osiemnasty. I to był według mnie najlepszy YouTube wtedy, bo jakoś po prostu bardzo dobrze go pamiętam, ten, ten YouTube właśnie z tamtych, z tamtych lat. Co sądzisz o tym, żebym ja zrobił serię unboxingów? Myślę, że to byłoby ciekawe, jeżeli byś to fajnie, e, prawda, zrobił i wykonał. Myślę, że byłoby to dość, dość śmieszne. <laughs> No ale wszystko zależy, jakie by to było wykonanie, czy byłby tam jakiś montaż, fajne miniaturki i tak dalej. Nie wiadomo, jakby to wyglądało. E, następne pytanie. Top pięć graczy w Fortnite ze starej klasy. O Jezus Maria. Jeszcze gdybym ja to pamiętał ze starej klasy. Co to znaczy ze starej klasy? siedem osiem czy z szóstym? Bo wtedy też już graliśmy tego Fortnite. Dajmy na to, że siedem osiem. Top pięć graczy. No. Jak to teraz powiedzieć po imionach? <laughs> No właśnie, nie wiem, czy mogę mówić po imionach. Dajmy na to. No dobra, można mówić po prostu po imionach. Top pięć. Pamiętam, że na pewno w siódmej klasie był no, bardzo dobry Paweł. To pamiętam, że to było... Chłop był koksem po prostu i rozwalał każdego. Eee, idźmy już tą siedem osiem. Też pamiętam, że na pewno był... Chcąc nie chcąc, Kuba był jednak dobry, nie? <laughs> Taka prawda, Kubaczek jednak był, był dobry, no. Każdy go jechał, a taka prawda, że on zajebiście grał. To samo Smej, myślę, że Smej po prostu... On ma jakiegoś takiego aima w sobie i tyle. On praktycznie w każdej grze, w której się strzela, jest dobry, nie? Znaczy nie wiem czy teraz, ale wtedy jeszcze był. Eee, I kto tam jeszcze grał? No i myślę, że jeszcze ja i ty. Samego siebie nie będę dawać, dlatego siebie dam niżej, znaczy siebie dam wyżej, czyli ja tam będę chyba piąty, o ile nie wymieniam za dużo. Dajmy ciebie, dajmy ciebie, że ty jesteś tam za Smejem i tak dalej, bo siebie nie będę tam dawać. Lecimy dalej. Top pięć graczy C S A ze starej klasy. Ojej, oj. Tutaj Pawełek już na pewno nie grał. A jeszcze był ziomek w Fortnite. Faktycznie jeszcze był ziomek. To myślę, że ziomka jeszcze można wsadzić, wsadzić przed ciebie, a ty byś poszedł nad ziomkiem. E, także z C S A myślę, że na pewno byłby Smej na pierwszym. Potem myślę, że byłby też ziomek, bo ziomek też fajnie grał bardzo w C S A. E, ze starej klasy, kurczaki. Kubuś też na pewno był dobry. Kubuś też był dobry. E, siebie nie liczę, no bo czemu miałbym siebie liczyć? No i ciebie znowu mogę też tam wsadzić do tego rankingu. <laughs> Top pięć graczy G T A ze starej klasy. Problem jest taki, że w G T A właśnie strasznie mało osób ze starej klasy grało, więc że tak powiem, w G T A grałem jedynie wtedy ja, e, Kubaczek, a nie, w sumie dużo, ja, Kubaczek, Ryba, ty właśnie, Wazon i Smej.
Tak by to było, tylko że znowu no, siebie dam na ostatnie miejsce, bo ja wiadomo, siebie nie liczę po prostu. Myślę, że na pierwszym miejscu mógłby być Ryba, i, a na drugim miejscu ty, bo szczerze ja nie pamiętam, ja kompletnie nie mam pojęcia, jak wygraliście na tym P S-ie, więc daj, dajmy na to, że tak. E, czy będzie challenge na tysiąc subów? Zastanawiam się, czy dać ten challenge na tysiąc subów. Szczerze to już mamy tysiąc sto ponad, <laughs> więc wątpię, że coś jeszcze nagram. Zobaczymy, no. E, top pięć graczy w piłkę ze starej klasy. Kurczę, te top pięć jest najgorsze. W piłkę. E, na pewno Ryba był bardzo dobry na bramce, więc tutaj myślę, że nie dam go na pierwsze miejsce, ale wiem, że on był bardzo dobry na, na, na bramce, prawda, nie? E, nie zrobię top pięć, po prostu będę mówił, kto był gdzie dobry. Ty na pewno byłeś dobry na jakieś tam skrzydła, czy jakieś tam podania. Ewentualnie na obronie też możesz być, tylko no niestety powiem, no strzelać nie umiesz. W sensie słabo, słabo, słaba jest siła kopnięcia. O to mi mam, o to mi chodzi po prostu, nie? Myślę, że Kubuś, on był zaś szybki, więc e, Kubuś też był na pewno dobry. Po prostu. <laughs> Czy będzie seria promo plus ocena? No już raczej nie. Promo plus ocena, kiedy to było? Chłop, dawno temu. Czy zrobisz serię z Pomidora? Byłaby koks. Yy... Seria Pomidora. No pamiętam serię Pomidora, była taka seria kiedyś u Wazona jeszcze, jak się nazywał Dawlorku. Występowałem tam nieraz, zresztą nieraz ja na przykład to nagrywałem i tak dalej, więc starsi widzowie mogą kojarzyć, no ale może się jeszcze jakaś seria z Pomidora kiedyś pojawi, ale na pewno nie będzie się nazywać Pomidor. I lecimy. A, jeszcze jedno pytanie. Kto pyta? A, a pytał Wazon jak coś, nie? I dzięki bardzo, Wazon, za pytania. I przechodzimy do niestety ostatniego pytania od Soldzieja, także Soldziej. Pytanie brzmi, gdzie mieszkasz? Mieszkam, mieszkam w takiej, takim miasteczku, miasteczku, mieście Bielsko-Biała. Jest to miasto położone na południu Polski. Tak można powiedzieć, że idealnie pod Katowicami albo między Krakowem a Katowicami, tylko że niżej. I właśnie w tym mieście mieszkam. Także ja myślę, że to już by było na tyle z tego Q and A. Dzięki Wam bardzo za pytania, dzięki każdemu za pytania, które ktoś zadał. Fajnie, że jeszcze pamiętacie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał oraz Q and A jesteście zadowoleni z odpowiedzi. I do usłyszenia w kolejnych filmach. Jeszcze przypominam tylko, że macie codziennie streamy u mnie, ponieważ mamy właśnie ten challenge, że codziennie chcę robić live'y do końca wakacji. Także ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych filmach. Siema!